Rusza kolejna edycja Pszczyńskiego Budżetu Obywatelskiego. Mamy do zagospodarowania dwa miliony złotych. Przed nami pierwszy etap, czyli przyjmowanie propozycji projektów. Jeśli chcesz spróbować swoich sił, nie zwlekaj. Propozycje złóż na formularzu dostępnym na stronie w w w kropka obywatelski kropka pszczyna kropka p l lub wpadnij przy okazji do urzędu, na miejscu otrzymasz dokumenty i stosowną pomoc. Przeczytaj dokładnie formularz, to pozwoli Ci wypełnić go precyzyjnie i bez błędów. Podany tytuł projektu będzie obowiązywać podczas głosowania. Chwytliwa nazwa wzbudzi zainteresowanie i być może przekona do oddania głosu właśnie na Twój pomysł. Zgłaszasz projekt ogólnogminny, lokalny, nie zapomnij wyraźnie tego zaznaczyć. Oszacuj dobrze kwotę, jaką przewidujesz na realizację pomysłu. Pamiętaj, aby wpisać prawidłowo dane kontaktowe. Zbierz podpisy co najmniej piętnastu osób, które popierają Twój pomysł. Pamiętaj o dwóch ofertach handlowych. Jeśli Twoje oszacowanie przekracza kwotę trzydziestu trzech tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu złotych, dołącz do dokumentacji wydruk ogólnodostępnej oferty. To uwiarygodni Twoje prognozy. To wszystko. Właśnie tak kiełkuje Twój pomysł. Zapraszamy do udziału. w w w kropka obywatelski kropka pszczyna kropka p l.